This is it! Get 'em!
Siemanko, z tej strony mister Quelux i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować właśnie Crysisa trójkę w, na full detalach, na full wymaganiach u mnie. Yy, oprócz wygładzania detali, typu wiecie, jakieś mury czy coś w tym stylu, mam na zero włączone, zaraz wam zresztą pokażę, a reszta jest na full detale. Mm, mam standardowo około trzydzieści F P S ów na takich, na full H D i na full, więc y, tak sobie przetestujemy. Tylko jedną mapkę tutaj. To jest Crash Side, to sobie postrzelamy. Nie mam dużo czasu bez rano, jest dziewiąta siedemnaście. Mam na czterdzieści po wychodzić na autobus. Okej. Standardowo weźmiemy sobie, okej. Niech się załadują tylko. Okej. Dobra, czekajcie, patrzcie. Options, Graphics. Na Full H D, Full Screen. Co jest? Options, Advanced Graphics i wszystko jest na very high. Very, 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 na full. A, no nie będzie tutaj medium jak było. Discord. Dobra, no i mamy te trzydzieści F P S-ów i możemy nawet płynnie grać. Powiem wam szczerze. Nawet. Y, Na pewno to nie jest jakaś tam super płynność, ale myślę, że trzydzieści F P S-ów wystarczy nam. Uuu, uhu. Dobra. Kitramy dupę. Mamy tu jakąś inną broń? Nie mamy chyba. F. Dawaj. Wow, ale z mnie zdjął, nawet nie wiem skąd. A te cheaterek obok mnie centralnie. Z tym łukiem. Także jak widzicie, i tak będziemy mogli nagrywać Full H D, więc jak może już gra wyjdzie, mm, bo ja będę single nagrywał player, czyli jak wyjdzie gra, to prawdopodobnie będę wtedy sobie a nagrywał Full H D na full detalach.
Ależ mnie zdjął. Jep. Dzięki. Ech. Dobra, jebniemy sobie samochodzik. Cały czas trzydzieści F P S ów nie spada, więc nawet poso jest. No, dobrze, dobrze się gra. Nie jest tak tragicznie, chociaż mogłoby być lepiej. To czterdzieści F P S ów by mi wystarczyło do super płynnej gry, no ale moja grafika coś sobie nie radzi. Okej, tam lecą. Aha, spoko. Czy to żeż mnie zobaczył? Bywa, ale lamię teraz. Bo dawno nie grałem, szczerze wam powiem, dwa dni i odzwyczaiłem się. Ale powiem wam szczerze, że gra się nie nudzi. Tak jak y, zrobiłem krótki gameplay, jak tam gra się sprawuje. Dwa. Ohoho, ile ich tu było, ja pierdzielę. Co to jest? Na strony się bawienie, czy co? Tak nie ma takiej zabawy. Dobra, lecim do nich. Tie. Where are you, bitches? Tam jest. Podejdę do niego i mu wyjebię taką z kolby. Haha! Nie! Oho, zabiłem się sam. <laughs> Chyba. Tak? Tak, chyba. Chyba, nie. Nie zdążyłem. Eee. What the fuck? Co oni tak się tu strzelają? Was ist das tutaj? Na czerwono coś wali. O, jest! <laughs> Ale dostałem, nie no. Pięknie. Ile tam runda jeszcze będzie trwać, ale jestem lamerski. A już niedługo. O, myszka mi się zepsuła. Sorry, zjechałem do do zjechała mi do dołu. Mam cały czas taką gównianą myszkę, muszę właśnie, czekam na kaskę, żeby sobie ją kupić. Nie wiem, może w tym tygodniu już ją kupię, ale nie wiem dokładnie, więc yy, zobaczymy. Siema. Tym, dobra. Hmm, gdzie oni są?
No, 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 no. Wow! No chciałem przywalić. Coś mi się nie udało. Tu głupia jest klawiszologia, <laughs> muszę sobie poustawiać. O, jak go zdjęli jeszcze. O, ale ja jestem lamerski, ale kogoś zabiłem w końcu. <laughs> Dobra, nie jest tak tragicznie w sumie, ale ja czek- chcę kupić B F A trójeczkę sobie na dniach. Mhm. O, tam pobiegł. Zdychaj. Fuck! Nee. Skończyło mi się ammo. Jeb, mnie zdjął pewnie. No jak? Tu, tym się wali. Noż kurde! Nie mogę przejść. Tu jest. Dobrze. Tym, dobra. Mam teraz pod palcem. Hmm, jakby do nich tam wejść. Okej. Nie wiedziałem o takim czymś. Szczerze. Where is... Dobra, zabiłem kolesia tarczą, ale brechta. <laughs> Patrzcie. Jeb. Tamten zginął. Nie, no dobre było, dobre. Mam pięć killi. Mam pięć killi, dobra. Dobra jest. Wszystko dobrze jest. Wszystko dobrze jest. Dobra. Lecimy. Sorry, musiałem wyłączyć na chwilę mikrofon, powiedzieć mamie, że nagrywam. Ła, znowu! Myszka! Nie wariuj! Pieprzona. No jakie chamstwo! Głupia myszka, wkurza mnie ona. Tragicznie się gra nią. Ucieka mi czasami na dół. Nie wiem dlaczego, ona ma taki jakiś głupi sensor, ale to jest myszka, nie wiem, za dwadzieścia złotych. Kupię, miałem ją bardzo dawno, wygrzebałem ją, jak mi się ta moja zepsuła. Moja była epic. A teraz kupuję A cztery Techa Bloody Gaming coś tam. V siedem czy coś takiego. Nie wiem, jak, czy mi przypasuje. Jak nie, to zrobię unboxing, recenzję i pójdziemy sobie z nią sprzedać. <laughs> Ale naprawdę bardzo jest fajna myszka. Patrzyłem, jak się ją trzyma w dłoni w Mediamarkcie. <laughs> Tak. Idziemy po drzewku. Dobra. Tak już jestem w gównianym miejscu. Uuu. Ale żem dostał. No ja też bym chciał jeszcze pozabijać. Jest tam okazja.
Come on. O, ho, ho, ho. Ale nas zdjęli, to było piękne, piękne, piękne. Uff. Dobra, jeszcze dwie sekundy, jedna i koniec. Także dzięki za to, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Yy, już wiecie, jak wygląda Full H D gra. Yy, także do zobaczenia.
This is it! Get 'em!